Michał Wampir Pasternak po walce z Normanem Parkiem. No chyba nie tak to miało wyglądać.
Na zasadzie?
No, punkty na stronę Normana.
No normalne. No, w sporcie jest tak, że jedna osoba wygrywa, druga przegrywa, także jedna i druga strona chce wygrać, a tutaj się okazało, że Norman jest lepszym ode mnie zawodnikiem, wygrał zasłużenie i tyle.
No wiadomo, jeden wygrywa. Okej, słyszałem oczywiście podpowiedzi ze strony trenera Mirka. Bardzo aktywny jak zawsze. Z twojej strony jaki był game plan?
Żeby wygrać walkę, bić długie ciosy, próbować ściągnąć go za głowę i naciągnąć na kolano. Jak widać było, nie udało mi się, jeszcze dwa razy go celnąłem w krocze. Trochę niefajnie, ale no, to nie było zamierzone.
Ale co, za szybki był, za zwinny?
No był szybszy i wychodzi na to, że jest lepszym zawodnikiem, bo wygrał walkę.
Czy tutaj, tak jak znamy to z gal freakowych, często mówią zawodnicy, jak nie MMA, to się zmierzmy w K1, to się zmierzmy w boksie. Czy chcesz cokolwiek tutaj do tego dodać, czy po prostu?
Do czego? Do tej walki?
Tak.
No nie, mordo, co mam powiedzieć, że na 10 walk wygrałbym z nim 9, że się nie wyspałem, czy coś w tym rzeczy.
Czy może jednak... No wiesz, no to są freaki, no.
Nie, wygrał Norman, był lepszym zawodnikiem i koniec tematu. Ja tutaj nie będę opowiadał jakichś niestworzonych historii i tego typu rzeczy, że teraz jakbyśmy zawalczyli w boksie, to bym wygrał. Norman jest lepszym zawodnikiem, wygrał walkę, zasłużył na zwycięstwo i jest po temacie.
Słusznie, jedyny sportowy profesjonalny pojedynek i jedyny profesjonalny wywiad, profesjonalna wypowiedź po walce. To co, Alan następny, czy ktoś w kolejce?
Kwiecińska coś tam krzyczała spod oktagonu, tak.
Tak, krzyczał? Był? Serio?
Krzyczał, żebym później do niego przyszedł, bo ma <clears throat> wolne, ale ja nie jestem zainteresowany jego usługami, niech znajdzie klienta gdzie indziej.
A, słyszałem? No to co, na tą walkę musimy jeszcze poczekać. Mamy nadzieję, że jak najszybciej. Zdrowie jest ok po walce?
Tak, czuję się dobrze. Chociaż przegrałem, ale czuję się dobrze. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.